CarMax, wiodący sprzedawca samochodów używanych w U S A, właśnie wysłał poważne ostrzeżenie dotyczące ogólnej kondycji gospodarki. Zyski CarMax gwałtownie spadły w ostatnim kwartale finansowym. Krótko mówiąc, firma odnotowała spadek przychodów i słabszą sprzedaż samochodów używanych, co spowodowało, że jej akcje spadły we wrześniu o prawie trzydzieści procent. Analitycy twierdzą, że ceła i rosnące koszty importu mocno uderzają w marże, a dilerzy w całym kraju zaczynają odczuwać presję. Było to widoczne w spadku zysku na akcje o dwadzieścia cztery przecinek siedem procent w ostatnim kwartale, ale na tym historia się nie kończy. CarMax wskazał również na słabe zaufanie konsumentów jako kluczowy powód spadku. Obecnie obawy budzi to, że problemy CarMax mogą być zapowiedzią szerszych trudności dla rynku motoryzacyjnego, a nawet całej gospodarki. Kiedy nadchodzą trudne czasy, jedną z pierwszych rzeczy, na których ludzie przestają wydawać pieniądze, są nowsze pojazdy. A ponieważ stopy procentowe spadają, oznacza to, że sprzedaż samochodów powinna rosnąć, co czyni całą sytuację jeszcze bardziej niepokojącą. Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach i koniecznie podzielcie się tym z przyjacielem.